Cześć, ja jestem Mati i przez ostatnie miesiące tworzyłem swoją grę marzeń. Zaczynając od gry o stawianiu klocków do pełnoprawnego city buildera bez ograniczeń. Na mojej drodze były momenty zwątpienia, ale także wielkie osiągnięcia. Więc usiądź wygodnie i oglądaj. Wszystko zaczęło się, kiedy zobaczyłem ten obrazek. Pomyślałem, że gra o budowaniu pikselowego miasta bez żadnych ograniczeń byłaby świetna. Zero martwienia się o pieniądze czy surowce, tylko ty i twoja kreatywność. Więc usiadłem do komputera i zacząłem kodować. Ale zaraz, dlaczego w ogóle zacząłem robić tą grę? Moim celem jest udowodnienie sobie, że mogę stworzyć grę, w którą ludzie będą chcieli grać. Aby tego dokonać, muszę nie tylko zrobić dobrą grę, ale także zbudować społeczność, która będzie chciała w nią grać. Pierwszym moim pomysłem było zrobienie gry 2D, w której mamy do wyboru różne struktury, które możemy stawiać. Ale to miało dużo minusów. Między innymi ograniczałoby gracza. Więc chciałem zasymulować środowisko 3D, pokazując na ekranie wiele pikseli, którymi będę mógł z osobna manipulować. To z kolei było za trudne. Nagle wpadłem na pomysł, który zmienił wszystko. Stworzę grę 3D, którą będę rozpikselizowywał w shaderze. To było to, czego szukałem. Pierwsze, co zrobiłem, to przepisanie całego kodu z poradnika do mojego shadera. Już wtedy wiedziałem, że ta gra będzie wyglądała epicko. Dodałem możliwość obracania, skalowania i stawiania klocków. Na razie respiło się je za pomocą klawiszy, ale w dalszej części odcinka dodam interfejs. Aby jacyś aktywiści nie przykleili mi się do gry, postanowiłem dodać trochę zieleni. O tak, to czas modelowania! Ostatnio wchodziłem do Blendera jakiś rok temu, więc to drzewo wygląda prawie tak brzydko jak ja. Zmieniłem je na trochę ładniejsze, dodałem możliwość zalesienia terenu i sprawiłem, aby drzewa nie wchodziły w budynki ani w siebie nawzajem. Dodałem możliwość stawiania cylindrów, które od razu respiły się z trawą na górze, co później usunąłem. Wszystko szło dobrze do momentu, aż natrafiłem na pierwszą ścianę. Wymyśliłem sobie, że wysokość drzew będzie się zmieniała automatycznie na podstawie wysokości terenu. Robiłem to 5 godzin i dalej nic nie działało. Dałem sobie z tym na razie spokój i zrobiłem daszki, GUI, o którym wcześniej wspomniałem, niszczenie oraz dodałem drzewom grawitację. O tak, to rozwiązało wcześniejszy problem. Jak dla mnie jest to teraz dwa razy bardziej satysfakcjonujące. Dodałem możliwość kolorowania, ale dalej nie byłem pewien, czy ta gra jest w ogóle fajna. Po 30 minutach grania i budowania byłem w stanie stwierdzić, że ta gra jest warta ukończenia.
Sam nie byłem w stanie się od niej oderwać i w głowie miałem pomysły na więcej budowli. Ale przecież miałem ją tworzyć. Więc przeszedłem do drugiego etapu. Aby ktokolwiek usłyszał o mojej grze, muszę zebrać społeczność. Najłatwiejszy sposób? YouTube. Problem w tym, że zupełnie nie wiem, jak to zrobić. Nagrałem shortsa, w którym buduję lwią skałę i wstawiłem z nadzieją, że stanę się wiralem. Następnego dnia obudziłem się pełen energii. Spojrzałem na wyświetlenia i nie było aż tak źle. Jednak liczyłem na coś więcej. Postanowiłem zastopować trochę z pracą nad grą i w zupełności skupić się na tworzeniu długiego filmu. Był to poradnik odnośnie walki w grach. Chciałem przed wypuszczeniem devlogu z tej gry zebrać widownię na kanał. Opublikowałem i 13 wyświetleń. Tyle uzyskał ten film po 24 godzinach. YouTube nawet nie próbował promować tego filmu. Już chciałem się poddać, ale dałem sobie jeszcze jedną szansę. Uznałem, że jeśli następny film nie przebije chociaż 500 wyświetleń, to kończę pracę nad grą na dobre kilka miesięcy. Wstawiłem jeszcze jednego shortsa, po czym oddałem się w 100% YouTube'owi. Wstawiłem film pod tytułem Czy da się zrobić grę 0D? Odczekałem kilka dni, a następnie sprawdziłem wyświetlenia. Ponad 1000! Wiedziałem, że nie mogę się teraz poddać. Byłem tak blisko celu. Wróciłem do pracy nad grą z nowym zapałem oraz zaplanowałem kolejny film, tutorial do Godota. Zrobiłem przenoszenie budowli, dobieranie kolorów, zwiększenie obszaru zalesienia, nowe typy drzew, które wyglądają trochę jak palmy, nowy sposób obracania, malowanie, nowy typ budowli. Dodałem nawet dynamiczne oświetlenie, dzięki któremu możecie dostosowywać kierunek światła i tworzyć zachody słońca. Nadszedł czas wstawienia tutorialu do Godota. Pracowałem nad nim bardzo długo i byłem pewien, że wypali. Niestety tak się nie stało. Znowu rozważałem poddanie się, ale nie mogłem tego zrobić. Włożyłem za dużo pracy w ten kanał i tą grę. Na duchu podtrzymywało mnie to, że jeden z moich filmów już wypalił. Wystarczy to tylko powtórzyć, prawda?
Wtedy zacząłem robić ten film, który teraz oglądacie. Jeśli dotarłeś do końca, to wiedz, że możesz przyczynić się do tworzenia tej gry. Wyślij film znajomym, zostaw komentarz lub obejrzyj go jeszcze raz. Zobaczymy, gdzie poprowadzi nas historia.